Które jest wyrazem poparcia dla patriotów rumuńskich, którzy w tej chwili ścierają się tak naprawdę nie tylko z lewicowo-liberalnym establishmentem u siebie w państwie, ale również ścierają się przede wszystkim z elitami Unii Europejskiej, które chcą zniszczenia państw narodowych. One, mając wyświechtane na ustach słowa o demokracji, o wolności, o praworządności, tak naprawdę te wszystkie wartości mają za nic i dzisiaj próbują Rumunię wprowadzić w stan chaosu, upadku demokracji i bezprawia. Myślę, że dzisiaj tutaj, pojawiając się w tym miejscu, musimy pamiętać o tym, że te elity europejskie, czy pseudoeuropejskie, moglibyśmy powiedzieć, unijne, niemieckie, podobny projekt prawdopodobnie mają w stosunku do Polski. My dzisiaj tutaj, powtórzę jeszcze raz, nie jesteśmy po to, żeby popierać jakiegoś konkretnego kandydata w Rumunii. To jest zupełnie obok. My jesteśmy dzisiaj po to, żeby poprzeć Rumunów w walce o własną niepodległość, suwerenność, praworządność i demokrację, która powinna zostać zachowana. Wybory narodów w państwach narodowych w Unii Europejskiej, tutaj w Europie Środkowo-Wschodniej, ale w ogóle w całej Unii Europejskiej, powinny być akceptowane. Nie ma zgody na to, żeby to ktoś z Brukseli, kreując jakieś okrągłe stoły, decydował o tym, czy ktoś jest dobrym kandydatem, czy tym kandydatem nie jest.